B M W X pięć E siedemdziesiąt. Roczniki dwa tysiące siódmy, dwa tysiące dziesiąty. To już druga generacja X pięć. S U V, który pokazał, że może być luksusowy, a jednocześnie prowadzi się jak osobówka. W środku dużo miejsca, skórzane fotele, wygoda na długie trasy, idealny dla rodziny albo dla kogoś, kto lubi wyglądać jak prezes. Napęd X-Drive daje radę w każdych warunkach. Śnieg, deszcz, dziury w drodze? Wszystko połknie bez problemu. Silniki? Najczęściej diesle trzy przecinek zero. Ogromne przebiegi i dalej ciągną jak trzeba. A jak chcesz emocji, jest V osiem. Wciskasz gaz, znika pół baku, ale uśmiech zostaje. Oczywiście, ma swoje humory. Elektronika, zawieszenie, czasem drobne awarie, ale daje komfort i prestiż, jakiego nie znajdziesz w wielu suwach z tamtych lat. Podsumowanie? X pięć E siedemdziesiąt to kawał solidnej maszyny. Luksus, moc i praktyczność. I wygląda tak, że zawsze chcesz spojrzeć drugi raz.